Cześć, witajcie w kolejnym filmie na Wrzos Fishing TV. Dzisiaj odcinek taki bardziej techniczny. Jak widzicie, za moimi plecami stoi moje pływadło przygotowane do małego tuningu. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak o kilka elementów doposażam swój ponton. Także zapraszam Was do dalszego oglądania. No i widzimy się za chwilę po krótkim intro. Jak widzicie, no będę doposażał ponton Bark BT 310, ponieważ w standardzie nie był wyposażony w rolkę kotwiczną, także będę dzisiaj przyklejał rolkę kotwicy. No i słuchajcie, jeszcze taką knagę. Także te dwa elementy doposażę swój ponton, no, które pozwolą mi po prostu na komfortowe wyciąganie kotwicy z wody. Do tej pory swoją kotwicę wyciągałem no ręcznie, ale tak musiałem to robić, żeby tego czuba tu z przodu nie obcierać, nie uszkodzić pontonu. Na pewno trzeba było w to wkładać więcej siły, więcej energii. Dlatego wreszcie nadszedł ten moment, że będę mógł sobie ten ponton właśnie w to wyposażyć. Aby te dwa elementy przykleić do pontonu, no będziemy na pewno potrzebowali kilku gadżetów. Może zacznę od takiej nagrzewarki elektrycznej, która posłuży mi do przyklejenia tych elementów na gorąco. W dalszej części zobaczycie, jak to robię. No podstawa to oczywiście dobry klej, którym w mocny sposób przykleimy takie elementy. No jakaś tam szmatka. No i słuchajcie, odrobina takiego rozpuszczalnika. Mam tu konkretnie aceton, który pozwoli mi odtłuścić powierzchnie klejone. Kawałek jakiegoś ostrego noża, pędzelek do rozprowadzenia kleju, kawałek taśmy izolacyjnej, no i jakiś tam powiedzmy pisak, długopis, ołówek, abyśmy mogli tam obrysować te elementy klejone.
To myślę tyle z tych narzędzi. Zabieramy się za robotę i lecimy. Słuchajcie, zabieram się już tutaj za przygotowywanie pontonu do klejenia. Ponton Bark ma tutaj to do siebie, że w odróżnieniu na przykład do pontonu Kolibri ma tutaj zaostrzoną tą część dziobową. No i tutaj górą biegnie taka listwa ochronna. No i oczywiście wkoło pontonu mamy również to zabezpieczenie, jest ta taka listwa odbojna, która zarazem chroni ponton, boki pontonu przed jakimś uszkodzeniem. No i też chroni przed zalewaniem pontonu podczas jakiejś wyższej fali, także woda nie wlatuje tutaj do pontonu. No i pierwsze zadanie, które będę musiał zrobić, to oczywiście tutaj przygotować. No i spróbuję odkleić tą listwę. Oczywiście za pomocą tej nagrzewarki spróbuję odkleić po części tą listwę tak, abym mógł przymontować tą knagę. Także zabieram się za tą pierwszą czynność. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Te elementy na razie nie są potrzebne, więc odłożymy je na bok. No i spróbujemy. Czy to puści. Kurde, gorące jest, ale nie będzie to proste zadanie odkleić to. Się rozrywa. Poczekaj. To będzie musiało być tu. Mniej więcej gdzieś tu. To dobra, to muszę odciąć tu gdzieś. Ok. Dobra. Ok.
Krzysia.
Ale musimy go wiatr. Mega wiatr.
Wstępnie przygotowałem sobie tutaj wycięcie w gumie. Udało mi się tutaj tą gumę odkleić. Wstępnie sobie tu już przygotowałem pod tą rolkę kotwicy. No niestety nie wszystko dokładnie udało się tutaj zebrać, dlatego za pomocą drobnego papieru ściernego zmatowię tutaj te elementy. Co się jeszcze uda oczyścić, byłoby dobrze, żeby to bardzo dokładnie tą powierzchnię oczyścić. Słuchajcie, pod jeden element już mam tutaj powierzchnię przygotowaną pod rolkę kotwiczną. Pozostanie mi jeszcze usunąć fragment tej listwy, tej taśmy tutaj, abym po prostu później mógł tą knagę przykleić. Także kolejna, strasznie słuchajcie, nie lubię usuwać tych elementów. Nie należy to do prostych spraw, no ale trochę zabawy przy tym jest, także zabieram się za usuwanie fragmentu tej listwy. No i grzejemy. Trzeba troszeczkę tutaj ponagrzewać, aby zmiękczyć tą gumę. No i próbujemy. Dobra, coś już puściło. Dobra. Dobra. Trzeba to wszystko bardzo delikatnie robić, żeby nie uszkodzić pontonu.
Słuchajcie, zdjęcie tego fragmentu tej gumy, tej taśmy ochronnej, no zajęło, słuchajcie, naprawdę chwilę, także była to prostsza <laughs> operacja jak przy tym wycinaniu tutaj pod tą rolkę kotwiczną. Teraz sobie tutaj oczyszczam pozostałości po tej resztkach gumy, kleju, delikatnym, bardzo drobnym papierkiem. Słuchajcie, ponton przygotowany do klejenia. Teraz za pomocą acetonu przemyję tę powierzchnię, na którą będę nanosił klej. Także powierzchnię na pontonie. Tutaj jeszcze sobie obrysuję tą knagę, aby dokładnie w miarę mieć to miejsce, na które będę nanosił klej, oczyszczone, odtłuszczone. No i będziemy mogli już przystąpić do klejenia tych elementów. Tutaj sobie odrysujemy. No i za pomocą pisaka, markera sobie odrysuję. Ok, dobra. Powierzchnia obrysowana. Będziemy mogli acetonem przemyć. Słuchajcie. Powierzchnia odtłuszczona. Czekam, aż przeschnie. No i będę nanosił pierwszą warstwę kleju. A jeszcze sobie odtłuścimy tutaj knagę. Dobra. Knagę też przemyjemy. Ok, powierzchnie odtłuszczone. Dobra, można zacząć smarować klejem. Pierwsza warstwa. Ok.
Zapomniałem o jeszcze jednym. Taśmą izolacyjną zrobię sobie obrys tutaj tego elementu, żeby po prostu nie wyjeżdżać klejem na powierzchnię, po prostu która nie będzie klejona, tak? Okej, dobra, rozprowadzamy klej. O kurczę, ale ty, on tak szybko wysycha. Ale tutaj sobie zrobiliśmy, Krzysiu. Ale patent tam odwaliłem.
Głupio. A teraz takie oblawy jestem palcem.
To
A to nie tak
3 na
całe?
całość tego. Też mnie trochę w błąd wprowadził sprzedawca.
A powiedział, że to nie wolno wysycha?
Co?
To powiedział ci sprzedawca, że to wolno wysycha?
Okej. Zakręcić. Tak. I jak rozprowadzimy klej, odczekujemy 5 minut, no i nanosimy drugą warstwę. No ale słuchajcie, tutaj naprawdę bardzo szybko ten klej zasycha. No i będziemy nanosić już drugą warstwę
Nie, o nie.
tego kleju.
Już to wyschło.
Słuchajcie, klej już naniesiony, dwie warstwy na pontonie, jak i na knadze. Teraz suszareczką przesuszymy tę powierzchnię. Klej nabierze takich właściwości klejących. No i będziemy przyklejali pierwszy element. Mimo to bardzo szybko ten klej wysycha. To jest tutaj na dworze w miarę ciepło. Dobra, przyklejamy.
No i słuchajcie, jakimś takim elementem, ja tu akurat przy użyciu pochwy od noża dokładnie podociskać, aby dokładnie to wszystko złapało. No i dobra, pierwszy element przyklejony, zabieram się za drugi. Cała tubka kleju, który dostałem w zestawie, poszło na tą knagę. Wahałem się, czy kupić dwie, no ale udało mi się jakoś dogadać ze sprzedawcą, doradził, że jednak może dla bezpieczeństwa dwie tubki i słuchajcie, dwie tubki takie, dwie tubki potrzebne, by przykleić taką knagę, która no troszkę powierzchni ma, no i to kółko kotwicy. Także druga tubka kleju w gotowości. Przygotowuję drugi element do klejenia. To samo odtłuszczam powierzchnię tego elementu. Na to potrzeba będzie znacznie mniej kleju. Przygotuję sobie również tutaj obrys, ale jednak nie będę flamastra używał, od razu zrobię to taśmą. Krzysiu mi tu przytrzyma, chodź. Ktoś musi ją obrysować tu. Dobra, tatuś se już tu zrobi, tak?
Bo tata już zostawił ślad.
Tak, czekaj.
Na razie został ślad.
Dobra, Krzysio. Dobra. Obrys zrobiony, zabieram się za nakładanie kleju.
Ok.
Nie zgadnę, teraz musi otwierać tą powietrze. Ja tu
Dobra, pierwsza warstwa jest. Teraz rolkę kotwicy smarujemy. Krzysiu, przytrzymaj tacie tą rolkę, a tata tu będzie klej, bo on jest taki gęsty.
Na chwilę idę na spacer. No bo ja sobie chwilę się przejdę na krótki spacer.
Dobra, czekaj, tutaj posmarujemy.
No, mojej rące.
Ok.
Ja po mojej rące, bo już jedną brajczyłem.
Już się twoją rąkę. No ja wiem, no twoja rączka to jest gościuwa.
Nie no.
Daj to, daj. Rozsmarujemy.
No i już pierwsza warstwa jest.
Tak. Dobra.
A ja na moim kanale tego trochę mi to zajmie, ale musicie wpadać, bo ja za niedługo nie będę kanał, więc polecam na mój kanał wpadać.
Dobra, pierwsza warstwa naniesiona. Lecimy dalej. Drugą warstwę to już przeschło. Strasznie gęsty ten klej.
A ja muszę swojej ręki odkleić klej.
Uważam, że nie ma co żałować tego kleju. Także słuchajcie, nie żałujcie, bo chodzi o to, że tu będzie obciążenie i ta rolka kotwicy musi być porządnie przyklejona. Także po prostu tego kleju, zwłaszcza przy krawędziach jakichś, nie ma co żałować.
Ja za chwilę będę mówić jak kukaraca, kukaraca, ale jest ten klej brzydki. Ten klej to najgorszy świata jest. Ten klej jest najgorszy świata. Łukasz mnie
Ok, suszarką obsuszamy teraz elementy i powierzchnię na pontonie.
To się popsuje teraz.
Fajnie mi to patrzeć. Jak on mnie pokazuje.
On nabiera takich klejących własności. Robi się biały, on wręcz aż kipi.
Ale dużo światła.
Zobaczcie, jaki on się robi tutaj biały wręcz.
O, biały mocno. Ja idę nagrywać też.
Dobra, teraz tu.
Dobra, teraz nie będę pokazywać o mojej budowie, o moich psach, bo ja nie mam.
Zobacz.
Upadły na kolana.
Dobra. I przyklejamy rolkę kotwicy. Ok. Staramy się ją tutaj. Tutaj się robi trochę taka.
Sterujemy. Sterujemy kotwicą.
No.
Dobra. Wow. Ale mocno. Dzisiaj jest bardzo mocny wiatr. Tutaj nie zimno, ale co? Wytrzymam jakoś. W krótkim rękawku. Dobra.
Trzeba porządnie podociskać. No i słuchajcie, na kilka godzin odstawić, niech to dobrze złapie i
No i
będzie można wypływać i słuchajcie, spokojnie kotwicę zrzucać do wody, wciągać. Na pewno będzie to już jakieś udogodnienie. Ponton troszeczkę stuningowany. Zawsze będzie to jakieś udogodnienie, poprawiony komfort pływania. Taka rolka do kotwicy z dodatkową taką knagą do blokowania tej linki. Zawsze to wygodniejsze niż targanie tej kotwicy z dna, uważanie, żeby nie poobcierać pontonu. Także ponton gotowy. Odczekamy teraz kilka godzin, niech on dobrze złapie. No i można będzie jechać na ryby. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli film się podobał, to oczywiście łapeczka pod filmem.
to zostawcie łapkę w górę.
No i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, a będziecie na bieżąco z moimi filmami. No i to tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, za to, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmie.